Cześć wszystkim, pozdrawiam Was dzisiaj z węgierskiego przydroża. Jestem w okolicach Tokaju. Wszędzie tutaj, jak jedziemy, to po drodze widać tą roślinę. To jest taka wysoka bylina o pięknych różowo-fioletowych kwiatach. Pachnie absolutnie rewelacyjnie, wręcz jak się wyjdzie z samochodu, to wszędzie jej zapach się roznosi. Jest to trojeść amerykańska, Asclepias syriaca. Jest to gatunek bardzo inwazyjny na Węgrzech. Pochodzi z Ameryki, ma jadalne młode pędy po ugotowaniu. Tutaj odgłosy samochodów. Tak jak szparagi się je gotuje. Z nasion można robić materace, z tego puchu nasion. No i pięknie pachnie, jest roślina przez pszczelarzy rozprzestrzeniona, dlatego że jest bardzo miododajna. I w Polsce niestety też pszczelarze ją rozprzestrzeniają, wręcz nawet sprzedają, a jest to roślina, której uprawa w Polsce jest zakazana, bo jest to roślina niezwykle inwazyjna i jak ją wprowadzimy, to nam się zacznie wszędzie rozłazić. Pomimo tego, że jest piękna, jest nawet, powiedziałbym, ciekawsza niż ta strasznie inwazyjna nawłoć, dlatego że jest jeszcze bardziej miododajna. Przepięknie pachnie, bardzo ciekawie wygląda, potem ma w ogóle takie strąki jak ogórki. Popatrzcie, z drugiej strony drogi też mamy ją tutaj w wielkich ilościach. Wszędzie, zarosła wszystko. Wszędzie tutaj jest właśnie trojeść amerykańska. Zlatują się do niej chmary motyli często, akurat tutaj w tym miejscu nie ma, ale bardzo często widzę przy trojeści motyle. W każdym razie pełno pszczół, które ją próbują spożytkować. Widzicie, tutaj też. W każdym razie uważajcie na tę roślinę i no nie rozprzestrzeniajcie jej. Pozdrawiam z Węgier, cześć.